Magdalena Bikowska po konferencji prasowej promującej P L M M A siedemdziesiąt osiem. Mirosław Okniński miał taki, określe-, miał taki problem z określeniem tych właśnie swoich obowiązków i nadania mu tytułu, więc jeżeli już nie będzie rencistą i będzie na pełnym etacie, to jaki będzie miał tytuł?
E, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli Mirosław Okniński nie będzie rencistą, na pewno będzie dyrektorem do spraw sportu, a dalej brzmi bardzo dumnie i w stu procentach zasługuje, tak?
Mhm. Brzmi dumnie. Będzie miał wizytówki?
Ależ oczywiście będzie miał wizytówki, własne biurko, gabinet, więc <laughs> samochód firmowy, wszystko, czego potrzeba na takim stanowisku.
Samochód firmowy?
A, a dalej będziemy też rozmawiać, tak?
Mhm. Wreszcie nabiera to kolorów teraz, kiedy właśnie wyszła sytuacja w ostatnich dniach właśnie, że T V P Sport, że to ma to jakiś sens chyba, prawda?
No ma, gdybyś, gdyby nie miało sensu, tak to byśmy nie wchodzili w P L M A. Od zawsze wierzyliśmy w tą organizację i wierzyliśmy, że ona ma sens i od strony jakby biznesowej, tak, od strony medialnej może e, tutaj jest jakby dużo do poprawy, ale pracujemy nad tym.
Mhm. Co na przykład?
Jakby no cały...
No ja tam nic nie widziałem, dlatego pytam. Nie mogę uwierzyć.
<laughs> Nie możesz uwierzyć.
Mhm.
Nie no, wizerunek, tak to, że P L M A jest najstarszą organizacją, to jest jedno, ale to, że trzeba budować jakby wokół niej dobre skojarzenia i dobre, dobre wspomnienia później, no jakby nad tym cały czas będziemy pracować.
Mhm. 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 Czy teraz w takim razie, skoro jest telewizja, a telewizja lubi oglądalność, telewizja lubi show, pytanie właśnie, czy, bo P L M A nie stawiało na show, P L M A stawiało na sport i pytanie właśnie, czy, czy gdzieś tam odwrócą się te proporcje powoli.
No to więc teraz pytanie, co znaczy, że telewizja lubi show? No bo nie każda telewizja, z tego co się orientuję, lubi show.
Najwyraźniej dzisiaj są takie czasy, wydaje mi się, że już nawet telewizja publiczna robi show, bo robią już taką formułę programów, robią rzeczy, których nie robili wcześniej, przerywają niektóre rzeczy reklamami, robią jakieś tańce, śpiewanie i tak dalej, takie rzeczy, których nie było tam po prostu.
Znaczy ja ze swojej strony mogę potwierdzić to, co Wojtku rozmawialiśmy po pierwszej gali, że jednak zostajemy przy sporcie, tak?
Mhm. Mhm.
Że jak będą freak fighty, to będą to wyjątki, ale no jakby jednak zostajemy przy sporcie i uważamy, że to powinno się samo so-, sobie obronić.
Mhm. Okej, jesteś od spraw, e, organizacyjnych, e, Magdo, natomiast, e, pewnie gdzieś tam powoli się wkręcasz w ten sport. Czy jest chociaż jeden pojedynek, nie będę cię naciągał na więcej, który właśnie budzi taką twoją ciekawość i emocje?
Ale takich pojedynków e, jest więcej.
Okej, tak na wszelki wypadek, wiesz.
<laughs> Znaczy, dziękuję zachowawczo. Nie, no na pewno bardzo emocjonujący będzie pojedynek Wikinga z Karolem Linowskim, tak?
Mhm, mhm.
Bo to widać chociażby po face to face, jak to wygląda. E, Jestem ciekawa pojedynku Trypsona, tak szczerze, bo wraca, wraca po rocznej, nie, wraca też po rocznej przerwie, więc ciekawa jestem, jak to się potoczy.
Mhm. Mhm. Bo siebie lubicie też bardzo. Mhm. Mhm.
E, Pojedynek Pawła Zakrzewskiego, który pokazał wielkie serce do walki po ostatniej, na ostatniej gali, tak?
Mhm. Mhm.
Jak wygrał z Łukaszem.
Mhm.
Więc jak najbardziej uważam, że gala będzie bardzo ciekawa.
Dobrze, jeszcze zapytam na koniec w takim razie, czy te wszystkie, rozumiem, że wiele rzeczy powstaje i kla-, klaruje się tak na bieżąco też trochę, bo będzie to dopiero druga gala jakby pod, y, s-, przy udziale Goodwill Consulting i, i, i te plany ilości gal, one mogą się zmienić, czy to jest raczej taki solidny plan na pewien czas, że one zostają cztery?
Znaczy to jest tak, że my chcemy robić cztery gale, tak minimum cztery gale. Może być ich więcej, ale no taki plan, że jest cztery gale przy jakby minimum, tak, tak Mirku, <laughs> minimum przy, przy transmisji, jakby tak, zostajemy przy czterech w na razie fajnych eventach.
Mhm. A czy cała gala będzie transmitowana, czy część tylko?
Z tego, co się orientuję, to transmisja ma być od dwudziestej pierwszej do dwudziestej trzeciej, e, więc podejrzewam chyba sześć pojedynków w, w telewizji, tak?
Okej. A reszta w ogóle nie? Czy będzie na przykład jakiejś tam stronie internetowej T V P?
Będzie pewnie, pewnie planujemy zrobić stream.
Mhm. No to super, bardzo dziękuję i do, do zobaczenia.
Dziękuję.